Trzymam w ręku świeżutki, cieplutki, jeszcze pachnący drukarnią majowy numer magazynu Wędkarski Świat, jedynego polskiego niezależnego magazynu wędkarskiego. Na okładce wiadomo, maj, szczupak, król wód. Co mamy? W numerze majowym mamy super konkurs z super nagrodą. Wędzisko Shimano Beastmaster, ale jest to konkurs tylko i wyłącznie dla prenumeratorów Wędkarskiego Świata. Warto założyć prenumeratę. Po pierwsze dlatego, że wychodzi o wiele, wiele taniej. Cena kioskowa to jest 11,90 zł, natomiast w prenumeracie jedna gazeta wychodzi 8,25, czyli prawie 44 zł taniej. Każdy prenumerator, każdy nowy prenumerator, który założy albo odświeży prenumeratę, w każdym numerze dostaje ekstra prezenty. W majowym numerze dwa zestawy w ogóle przynęt Relaksa. I wiadomo, dodatkowo co miesiąc również każdy prenumerator dostaje jakiś drobny upominek, gadżecik wędkarski. Zachęcam do prenumeraty, naprawdę warto. W numerze majowym mamy również rozstrzygnięcie konkursu jubileuszowego Wędkarskiego Świata. W dniu 7 kwietnia 2021 roku pan Dawid Smarzek odebrał nagrodę główną łódź River Fox 405 GPX. Co w numerze? Wiadomo, maj, szczupak, król wód. Na początku mamy temat miesiąca, tak jak mówiłem, szczupak. Znani wędkarze zdradzają swoje tajne techniki połowu szczupaków. Damian Doda opisuje łowienie grubych szczupaków z mazurskich jezior. Redaktor naczelny Paweł Mirecki również w artykule o szczupakach pod tytułem Sztuka zbrojenia. Kolejna standardowa ryba maja to boleń. I tutaj Mariusz Drogoś napisał artykuł pod tytułem Majówka nad Odrą. I kolejny artykuł o boleniach Dawida Kaszlikowskiego, Srebro maja. Kolejną bardzo fajną, moją ulubioną rybą do łowienia w maju jest pstrąg. Napisałem artykuł Jętki, minogi i inna wyżerka o łowieniu pstrągów w maju. Jest również kolejny bardzo fajny artykuł Marcina Gajdamowicza Pstrągi w maju, jak i na co. Kończąc tematykę spinningową, mamy kolejne artykuły, artykuły białorybowe i tutaj artykuł Rafała Reitera, Fiderowa majówka dla leniwych. Ciekawy artykuł również o takiej typowej rybie maja Marcina Kostery, liny na spławik. Kolejna bardzo ciekawa poroda białorybowa, no ikony polskiego wędkarstwa spławikowego, pana Edmunda Gutkiewicza, łowienie we wstawce. Następnie przechodzimy do tematyki karpiowej. Waldemar Woźniak napisał artykuł Wiosenna podróż w nieznane. Bardzo fajny, ciekawy artykuł w dziale Sekrety łowienia. Wędkarskie wyprawy z najmłodszymi Łukasza Adamiaka.
W dziale muchowym artykuł Macieja Gałdańskiego Zabawy z DH, artykuł o dwuręcznych wędziskach muchowych. I kolejny wielki atlas much, również autorstwa Macieja Gałdańskiego. No i jak zwykle w wędkarskim świecie krzyżówka z nagrodami. Nagrodą jest ośmiosplotowa plecionka Kongera. Również mamy bardzo wiele konkursów z nagrodami. Można wygrać zestawy przynęt, czapeczki, plakietki wędkarskiego świata, zestawy gum Kongera, koszyczki zanętowe dam, przynęty Savage Geara. Sami widzicie, moc nagród. Jak również zachęcam do zgłaszania medalowych ryb. Cały czas prowadzimy jedyne oficjalne rekordy Polski długości ryb. W dziale porady prawne mamy artykuł radcy prawnego Krzysztofa Gruszeckiego sprzedaż ryb złowionych na wędkę. No i na koniec mój ulubiony kącik, kącik kulinarny. Tomasz Przybysz opisuje chłodnik biały i pyszne placki. Polecam. Zapraszam do lektury wydania majowego Wędkarskiego Świata, jedynego niezależnego magazynu wędkarskiego w Polsce.